Witajcie. Dzisiaj w naszym odcinku temat, który będzie dotyczył prawdopodobnie wielu kobiet, mianowicie hashimoto, schorzenia tarczycy, a COVID dziewiętnaście, a budowanie odporności, a uroda również. Moim gościem jest wyjątkowa osoba, dietetyk, coach, trener biznesu, instruktorka jogi, instruktorka relaksacji, prezes Polskiego Stowarzyszenia Hashimoto, kobieta wielu talentów i ogromnej wiedzy, Justyna Salamonowicz-Gustaw. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za tak miłe przedstawienie. To mnie zawstydza, ale bardzo mi miło. Dziękuję za zaproszenie.
Hashimoto, choroby tarczycy. Mówi się teraz, że choroby współistniejące zwiększają ryzyko zachorowania na COVID dziewiętnaście, oznaczają cięższy przebieg choroby. Czy rzeczywiście tak jest?
Tych danych na temat COVID dziewiętnaście mamy coraz więcej, te statystyki się zmieniają, natomiast nie ma takich jeszcze wytycznych czy konkretnych danych, które mówiłyby o tym, że osoby, które są, które chorują na hashimoto, chorują częściej albo, albo bardziej ta choroba przebiega w sposób bardziej drastyczny. Oczywiście jakby mówimy o tym, że chorują osoby z ciężkimi chorobami, ale takimi, gdzie są podawane chociażby leki immunosupresyjne. Leki, które są podawane przy hashimoto czy przy niedoczynności tarczycy, to są takie leki jak Euthyrox, Letrox, to nie są leki immunosupresyjne, w związku z tym one nie powodują nam osłabienia odporności, w związku z tym nie, nie jesteśmy bardziej narażone na zachorowania, przynajmniej tak mówią oficjalne dane na dzisiaj. Być może te, te dane się zmienią, natomiast nie ma takich jeszcze przesłanek. Oczywiście jeżeli przy chorobach autoimmunologicznych, jak, jaką jest hashimoto choroba, wys-, mogą występować inne choroby, takie, takie jak chociażby stwardnienie rozsiane, gdzie te leki są podawane i tutaj ta odporność się zmniejsza i wtedy powinnyśmy zwrócić większą uwagę. Natomiast oczywiście powinnyśmy dbać o siebie, natomiast nie należy popadać tutaj w jakąś panikę i bać się szczególnie, bo mam nadzieję, że to, to nas nie dotyczy bardziej. Mówię nas, bo ja też oczywiście choruję.
A proszę powiedzieć, jak na co dzień możemy w ogóle, każdy z nas dbać o odporność, jak wykorzystać do tego dietę?
Mhm. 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 Czy odporność dbamy w ogóle na ca-, całościowo, czyli tak jak ja podchodzę do zdrowia całościowo, czyli to nie jest tylko dieta, to jest też styl życia, to jest sen, to jest, um, to są też, to jest środowisko, jest tych obszarów kilka, ja się opieram na sześciu obszarach i mm, jakby dieta jest jednym z nich. Jeśli chodzi o dietę, to ona po prostu powinna, to powinna być zdrowa dieta, ja to nazywam dietą równowagi, czyli taka, która zawiera um, składniki, które nas odżywiają, a nie to, co nas osłabia. Czyli powinnyśmy, przede, powinniśmy z diety wyeliminować przede wszystkim cukier, czynniki prozapalne, takie jak chociażby przetworzona żywność. Czasami jest to gluten, który również w nadmiernej ilości może być przyczyną stanu zapalnego. To może być nabiał przemysłowy. To są te wszystkie rzeczy, które, które ten indukują stan zapalny, bądź nietolerancje pokarmowe. Czyli eliminujemy te rzeczy, do tego powinnyśmy dołożyć na pewno produkty, które wspierają Wspierają w ogóle nasze zdrowie, czyli bardzo dużo warzyw, bardzo dużo owoców, oczywiście najlepiej sezonowych. Jeśli nie, no to, to nawet mrożonek, no bo nie mamy innej możliwości. Do tego wszystkiego dobre tłuszcze. Warto też dołożyć do diety jakieś antyoksydanty, jakieś superfoodsy, czyli chociażby kurkuma, imbir, czy nasz rodzimy czosnek. To są te rzeczy, które będą, czy pyłek pszczeli, to są te rzeczy, które będą dodatkowo nas wspierać. A jeszcze jeśli chodzi o wspieranie odporności, to bardzo ważna, bardzo ważne w tym są jelita, dlatego że całe centrum odporności mamy w jelitach. Mówimy, że osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, jak podają niektóre źródła, czyli tak naprawdę powinnyśmy, powinniśmy dbać o to, żeby ta, żeby nasz stan jelit był jak najlepszy, żeby flora jelitowa była odpowiednia, żeby nie było tam dysbiozy jelitowej czy innych sytuacji, które mogą powodować, że będziemy mieć tą odporność zmniejszoną. Do tego wszystkiego jeszcze dochodzi oczywiście eliminacja alkoholu w nadmiernej ilości, stałe pory jedzenia, czyli odstępy między posiłkami, żeby ten układ pokarmowy nie był nadmiernie obciążony, nie najadanie się na noc. Są takie proste zasady, które będą nam pomagały w tym wszystkim. Mówi się, że są trzy czynniki wywołujące choroby autoimmunologiczne i właśnie jelita są jednym z tych czynników, dlatego powinniśmy o nie dbać jak najbardziej. Do tego dochodzi jeszcze odpowiednie tak jakby regulacja tych rytmów dobowych, czyli sen, który również badania pokazują, że jeżeli śpimy w nieodpowiednich godzinach, czy niewystarczająco, no to wtedy też ten stan zapalny może się pojawić i też te jelita nie są w stanie się regenerować. Do tego dochodzi praca ze stresem oczywiście, bo tutaj również to jest ten element.
Ja bym też chciała zapytać właśnie, jak, jak no w tych takich stresujących z różnych powodów, tak, ale jednak stresujących, ten czas się zresztą przedłuża i praktycznie każdy dzień przynosi jakieś nowe wyzwania dla, dla naszych organizmów, dla emocji, dla właśnie sposobów radzenia sobie ze stresem.
Mhm. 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 Mhm.
Jak tę równowagę łapać na co dzień?
Mhm. Równowaga, dbając o te wszystkie sześć elementów, czyli dbając o tą dietę, o styl życia, o sen, o pracę ze stresem, o środowisko, o zdrowie oczywiście, jakby patrząc, gdzie po prostu mamy deficyt i tam wtedy naszą uważność przekładamy, bo jeżeli tak mamy cudowną dietę, ale jesteśmy zestresowani, bo ta sytuacja nas wyjątkowo stresuje, no to wtedy warto zwrócić się do tego, żeby jak najwięcej pracować ze stresem. Można wprowadzać różnego rodzaju techniki relaksacyjne. Jest bardzo dużo teraz na ten temat informacji. Jeżeli mamy problem z dietą, no to wtedy musimy bardziej zadbać o tą naszą dietę. Jeżeli naszym problemem jest środowisko, czy nawet środowisko w rozumieniu nasze, tak jakby nie radzimy sobie z sytuacją przebywania wśród naszych, nie wiem, najbliższych, to tutaj powinniśmy się na tym skupić. Czyli nie bierzmy sobie wszystkiego naraz, tylko tam, gdzie potrzebujemy. Czyli to jest trochę taka autodiagnoza i też nie, nie stawianie sobie zbyt ambitnych celów, że musi nam w tej chwili być super wygodnie i komfortowo, bo, bo różny mamy poziom odporności takiej na, na sytuację.
A czy to jest na przykład dobry moment, żeby teraz pomyśleć o takiej no, radykalnej, powiedzmy, zmianie diety, na przykład y, przejście na wegetarianizm?
Mhm.
Czy w ogóle wegetarianie mają większą odporność?
Mhm. Nie ma jednoznacznych odpowiedzi. <laughs> Tak jakby nie, ciężko, ciężko jest powiedzieć, że dieta wegetariańska bardziej wspiera. Oczywiście wegetarianie będą mówili, że tak, zwolennicy diety paleo czy, czy innych diet mięsnych będą mówili, że nie, natomiast to jest tak jakby, ja znowu wracam do swojej diety równowagi. Według mnie to jest, powinniśmy jeść to, co nam służy. Dla każdego z nas to będzie coś innego. I to jest bardzo ważna też taka samoobserwacja, przeanalizowanie, po czym się dobrze czujemy i to powinny być te produkty, które dla nas są dobre, czyli jakby nie, nie konkretny sposób żywieniowy, tylko ten dopasowany dla nas. Będą osoby, dla których to będzie dieta wegetariańska, natomiast osoby, które mają problemy z jelitami, mają na przykład choroby autoimmunologiczne, mogą się źle czuć na takiej diecie, bo, bo jednak te produkty, źródła białka mogą bardziej fermentować, więc tutaj w zależności od tego, w jakim momencie jesteśmy, też ta nasza dieta może być różna, ale ona musi, może być, musi być dopasowana do naszych możliwości. Ale na pewno dobrze, jeżeli, tak jak mówiłyśmy wcześniej, ona będzie przeciwzapalna, czyli usuniemy te czynniki prozapalne, będziemy jeść w, w jakiś zrównoważony sposób, nie będziemy się objadać na noc i jakby jeść w tych godzinach, w których nasz układ pokarmowy pracuje najlepiej, czyli na przykład tak jakby pomiędzy godziną dziesiątą a czternastą to jest ten czas, kiedy największy posiłek. Tak, no to tutaj w zależności od tego, czy jemy mięso, czy nie, to to nas będzie wspierać. Ale jakby nie ma takiej jednej przesłanki, że jakaś dieta będzie szczególnie dobra.
A czy ma Pani może, jeszcze wracając do, do tego stresu i relaksacji, czy ma Pani jakąś taką, nie wiem, technikę prostą relaksacji, którą mogłaby polecić
Mhm. Mhm. Mhm.
użytkownikom?
To jest na pewno, znaczy najprostsze są to, co mamy przy sobie, czyli techniki oddechowe. To jest to, co my możemy zrobić zawsze i w każdym miejscu, nie potrzebujemy szczególnych umiejętności. To jest tak naprawdę skupienie uwagi na naszym oddechu, czyli znalezienie sobie w ciągu dnia, nie wiem, nastawienie sobie chociażby na, na, na naszego telefonu, na jakiegoś budzika, na jakąś godzinę i o tej godzinie ćwiczenie uważności. Może to być minuta dziennie, zacznijmy od tego. Po prostu skupiamy się, odkładamy wszystko, odkładamy wszystkie bodźce, które nas rozpraszają. Można zamknąć oczy albo skupić wzrok na jednym, na jednym punkcie i próbować skupić się na, po prostu na oddechu, czyli wdech, wydech. Nie, też nie, nie przejmując się tym, że myśli się będą pojawiały jakieś, one będą się pojawiały zawsze, one będą przychodziły i odchodziły. Natomiast jakby to samo to już zauważenie, że one są, to też będzie już technika uważności. Możemy też liczyć te myśli. To jest jakby druga super, super sposób, też jakby popatrzenie przez minutę, ile myśli nam przez głowę przebiega. Też nie przywiązywanie się do tych myśli, tylko po prostu jedna myśl, druga. Zobaczycie Państwo, że to jest tak, mamy w głowie w ciągu minuty, nie wiem, sześćdziesiąt, czasem więcej myśli, to jest bardzo dużo.
Tak, nasz organizm jest po prostu prze-, przebodźcowany i tych myśli jest zbyt dużo, ale to jest okej, tak? To jest okej, nie przejmujmy się tym. Mało kto potrafi nie mieć myśli, jak pewnie jogini czy mnisi buddyjscy.
Jest to na pewno trudne, zwłaszcza w dzisiejszych czasach.
Mm, tak.
Pani Justyno, a jeszcze skorzystam z okazji, bo pisząc o zabiegach medycyny estetycznej, zauważyłam, że coraz częściej pojawiają się właśnie pytania pacjentek z hashimoto, czy mogą bezpiecznie korzystać z zabiegów.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Chciałabym zapytać właśnie o tę zależność, jak schorzenia tarczycy wpływają w ogóle na kondycję, no i co tutaj szczególnie ważne w pielęgnacji.
Mhm. Mhm. Znaczy, zacznę od tego, że rzeczywiście przy, mm, przy, często przy hashimoto występuje niedoczynność tarczycy. Przy niedoczynności tarczycy ta skóra może być bardziej sucha, może być taka bardziej matowa, mm, pozbawiona blasku. Też pojawiają się takie opuchlizny, tak? Bo często ta twarz jest napuchnięta, zwłaszcza pod oczami. I w pierwszej kolejności zachęcałabym jednak do, do mm, kontaktu z, z, z własnym dobrym endokrynologiem, żeby ustawić hormony tarczycy, bo tak jakby często to jest po prostu zaburzona gospodarka hormonalna, więc trzeba zobaczyć, czy F T trzy, czy F T cztery są na dobrych poziomach, jak jest ta konwersja przechodzi. Później tak jakby też przyjrzeć się hormonom kobiecym, dlatego że też często przy, przy rozregulowanej gospodarce hormonalnej tarczycy to, to też inne hormony nie pracują, więc najpierw z, trzeba zobaczyć od tej medycznej strony, a później warto przyjrzeć się diecie, bo są produkty, które będą nam, chociażby ta opuchlizna często pojawia się u pań, które mają nietolerancję glutenu, które źle reagują na pszenicę jako taką w ogóle, więc warto też zobaczyć, co nam nie służy i spróbować wyeliminować. Też często jest, pojawia się nietolerancja na biało. Jeżeli mamy nietolerancję na biało, to też mamy wypryski na twarzy czasami, tak? To się po prostu unaocznia ten, uzewnętrznia ta, ta, ta nietolerancja. To oczywiście cukier to też będzie, to jest tak jakby wspólne dla wszystkich pań, wiadomo, że cukier niszczy nam włókna kolagenowe, w związku z tym jakby ten, tak jakby ta, ta obecność cukru w diecie będzie również wpływała na stan skóry. Ale też pamiętajmy, że na stan skóry będzie wpływało sen. Panie mające problemy z tarczycą często mają też problemy ze snem, albo śpimy nadmiernie, ale jeżeli zaczynamy badać ten sen i przyglądać się, czy faktycznie przechodzimy przez te fazy snu, okazuje się, że ten sen jest nieefektywny, że może spędzamy w łóżku dziewięć godzin, jeżeli mamy na to mm, czas, natomiast okazuje się, że tak naprawdę nie mamy tej, tej fazy snu głębokiej, nie regeneruje, nie regenerujemy się, czyli warto też zadbać o to, żeby ten sen był prawidłowy. Stres, on również będzie, tak, który często panie z hashimoto mają takie bardzo narażone, czy mają większy stres w życiu, bądź miały większy stres w życiu, a ten stres też się będzie odbijał na naszej twarzy. Czyli znowu mamy to holistyczne takie spojrzenie na to, co takiego tak u nas się zadziało i co się dzieje i gdzie musimy się przyjrzeć temu. I to jest ta pierwsza część. No oczywiście wprowadzenie do diety dużej ilości Tak jak mówiłam wcześniej, czyli to będą warzywa, owoce, antyoksydanty, które dobrze będą nam z wolnymi rodnikami sobie radziły, ale to też będzie oczywiście dobre tłuszcze, kwasy omega trzy, mega ważne E P A i D H A, jakieś oleje dobre, w sensie oliwa z oliwek, może być olej z czarnuszki, konopny, to są te rzeczy, które będą nas wspierały. Dużo wody, tak? Bo też jest, okazuje się, że jak proszę o zrobienie dzienniczka żywieniowego, gdzie notujemy też, proszę o notowanie też, ile tej wypijamy po prostu wody, to okazuje się, że jednak mamy z tym problem, więc też wypijanie odpowiedniej ilości wody. Też panie, które mają niedoczynność tarczycy, bardzo często mają problemy z wagą, a wtedy tak przechodzą na różne diety niedoborowe. A diety niedoborowe, znowu tak pozbawiamy się, oprócz tego, że kalorii, to pozbawiamy się witamin i minerałów, które są potrzebne do tego, żeby, żeby była promienna skóra czy ładne, ładne włosy, więc tutaj też jakby nie, nie zalecam jakichś diet, diet drastycznych, w których tych minerałów i witamin jest mniej. Poza tym te restrykcje kaloryczne będą nam też obniżały funkcję działania tarczycy, więc to jest troszkę takie błędne koło. A druga rzecz to jest, pytała Pani o, o to, czy zabiegi medycyny kosmetycznej. Tutaj jeżeli popatrzymy na takie oficjalne przeciwwskazania, to, to choroby autoimmunologiczne są przeciwwskazaniem do wykonywania zabiegów medycyny estetycznej. I z tego, co, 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 co obserwowałam pracując w klinikach medycyny estetycznej, to jest, tak, no to, to jest rozmowa z pacjentem, to co robią koleżanki lekarki i to jest jakby też muszą być na pewno te hormony tarczycy muszą być wyregulowane, ten organizm musi być po prostu wyregulowany i wtedy jest to za zgodą pacjenta, takie zabiegi czasami mogą być wykonywane i jakby nie, obserwując to nie widziałam, żeby u którejś z pacjentek pojawił się jakiś problem, natomiast jest to pewnie bardzo indywidualna tolerancja i w oficjalnych przeciw, tak przeciwwskazaniach mówią, że nie, natomiast wiem, że moje pacjentki korzystają często z takich zabiegów i, i świetnie wyglądają, więc tak, ale to też musimy zadbać od wewnątrz, a to jest tylko tak jakby dopełnienie, jeżeli ktoś tego potrzebuje, więc jakby tutaj musimy zadbać najpierw o dietę, o sen, o relaks, o sport, o to wszystko.
Rozumiem, że jak mm, będzie już bezpiecznie, miejmy nadzieję, że niebawem, chociaż na razie aż tak opis optymistycznych zapowiedzi nie ma, no ale będziemy musieli powrotem wszyscy wracać do jakiejś przynajmniej częściowo niewirtualnej rzeczywistości.
Mhm. Mhm. Mhm.
Rozumiem, że oglądające nas panie będą wtedy mogły na przykład skorzystać z pani pomocy, tak, i z, z właśnie w no, znalezieniu tej równowagi dla samej siebie, najlepszej diety.
Mhm.
Wiem, że też posiłkuje się pani różnymi narzędziami typu właśnie testy nietolerancji pokarmowej, prawda?
Mhm.
Często.
Tak.
A, a kilka słów może pani powiedzieć o, o tych nietolerancjach?
Tak. I, jasne. Czy w ogóle to ja zapraszam już teraz, bo ja pracuję online i ja mam dużo usług online, konsultacje są online i też kursy, kurs, który przygotowuję, też będzie online, więc niedostępny dla wszystkich z całej Polski, natomiast i z zagranicy, bo też mam takie klientki, ale testy na nietolerancję Są w mojej ofercie. Jest to, mm, test na nietolerancję pokazują tą nietolerancję na dany pokarm, która może być, to jest opóźniona nietolerancja pokarmowa, która może wystąpić do siedemdziesięciu dwóch godzin po zjedzeniu danego pokarmu. I to nie są takie oczywiste objawy. Tutaj nie musi się pojawić nam wysypka czy, czy swędzenie. To są, to, to są zmiany, które są wewnątrz nas. Po prostu po zjedzeniu danego pokarmu, którego nie tolerujemy, tam mm, się mogą te resztki pokarmowe przedostawać do krwiobiegu, tam się tworzą kompleksy immunologiczne i może się tworzyć stan zapalny, a ten stan zapalny, długotrwały stan zapalny może powodować choroby. Czyli tak naprawdę tutaj diagnozujemy, czy nie, to, czy być może mamy nietolerancję na jakiś produkt, czego nie jesteśmy w stanie zaobserwować e, zwykłym, tak jak prowadząc dzienniczek żywieniowy. Jest to pomocne narzędzie, jedno, jedno z wielu, z których korzystam. Oczywiście też jeżeli ktoś jest na tyle, um, potrafi prowadzić dzienniczek żywieniowy, to też możemy taki dzienniczek prowadzić. Natomiast łatwiejszym pewnie narzędziem będzie zrobienie testów na nietolerancję. Mhm. Tych testów jest bardzo dużo, tak? Bo tutaj też trzeba, jak będzie Panie by chciały skorzystać z tych testów, których jest na rynku, to też trzeba zobaczyć, jakie testy, bo są testy, które badają wrażliwość na śluzówce po siedemdziesięciu dwóch godzinach, więc też polecam, bo to są dosyć drogie testy zazwyczaj, żeby też zrobić sobie takie poszukiwanie na rynku, do, doczytanie, co to jest za firma i po prostu jakie testy oferuje i co dostaniemy w zamian za tą kwotę dosyć wysoką.
Pani Justyno, bardzo dziękuję. Ja wszystkie Panie zachęcam do zaglądania na profil, na stronę kod równowagi kropka p l, na profil na Instagramie, na Facebooku.
Bardzo dziękuję.
Pani Justyna dzieli się tam między innymi świetnymi przepisami.
Jeszcze chciałam tylko powiedzieć na koniec, że zapraszam tutaj pod tym filmikiem, pokażę się dla pań link, gdzie będzie można pobrać darmowy e-book, w którym znajdziemy, tam jest trzydzieści prawie stron darmowej wiedzy, jak, jak tą równowagę wprowadzić, takie wskazówki, które możemy zastosować po prostu od razu, nie mając żadnych narzędzi, żadnych możliwości. Także serdecznie zachęcam do tego.
Rewelacja. Ja sama ściągam i się też wczytuję.
Zapraszam do kontaktu. Tak, zapraszam do kontaktu.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.